Szanowni Państwo, tak dużo się mówiło o tym, co było w ubiegłym roku. Mówiło się o trudnym roku dwa tysiące dwudziestym, bo rzeczywiście bardzo brakuje nam wspólnych spotkań, rozmów, wspólnego działania. Przecież człowiek tak naprawdę, żeby czuć się dobrze, potrzebuje miłości i obecności drugiego człowieka, a tego w tym roku nam bardzo brakuje. Nadchodzą dni Bożego Narodzenia. Nie możemy się wspólnie dzielić, jak to było naszą tradycją, opłatkiem. Nie możemy wspólnie obejrzeć, dotknąć bieli wigilijno-świątecznych stołów i posmaczyć tych cudownych zapachów naszego dzieciństwa. Nie możemy bardzo często nawet w serdecznym geście podać sobie ręce. Więc żeby nadać sens tej naszej wspólnoty, składamy w ten sposób wszystkim serdeczne życzenia. Życzenia, które poruszą nasze serca, ale też poruszą serca naszych bliskich. Niech tajemnica Bożego Narodzenia sprawi, że gwiazdy będą świecić jaśniej, a zimowe dni będą dla nas cieplejsze. Niech pokrzepi nas nadzieja, która przecież nigdy nie umiera, że nadejdą lepsze, wspólnie spędzone, dobre dni. Niech w te dni nikt nie pozostanie osamotniony, zasmucony, bo jesteśmy sobie wzajemnie bardzo, bardzo potrzebni. A nadchodzący rok niech będzie przeżyty w spokoju i zdrowiu. I uwierzcie, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie.